Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś pokazuję Wam najmocniejszego Edge'a, jakiego robiliśmy. 330 koni, 2.7 biturbo. Założyliśmy instalację gazową. Chcecie zobaczyć jaką i jaki zbiornik? Zapraszam do oglądania. Ford Edge z 2019 roku 2.7 Biturbo V6 o mocy 330 koni spalał między 10 a 15 litrów benzyny. Teraz spala między 11 a 17 litrów gazu plus 1 do 3 litrów benzyny, w zależności od tego, jak go użytkujemy. Można zejść do 1 litra, a jak się mocno butuje, to spali i 3. Myślę, że zimą, kiedy będzie jeździł po mieście, to też spokojnie 2,5 powinno mu wystarczyć. Instalacja, jaką zamontowaliśmy, to KM Evo Sky Direct. Tutaj widzimy złącza diagnostyczne, do którymi komunikujemy się ze sterownikami, bo są dwa sterowniki zamontowane tam na podszybiu. A tutaj wtryski zmieściliśmy pod obudową, filtr fazy ciekłej w tym miejscu, filtr fazy lotnej w tym miejscu. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje taka instalacja gazowa, bo to najczęściej zadawane pytanie w komentarzach, do których zachęcam. Ale jeżeli chcecie instalację gazową wycenić, to wejdźcie na naszą stronę internetową, do której link macie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Edge'a, do takiego Jeepa, do takiego Fusiona, bądź do takiego Buicka Encore, który jest kopią Opla Mokki. Ale tutaj rozmawiamy dzisiaj o tym Fordzie, którego przetestowaliśmy dość mocno, a właściwie to on nas przetestował, bo naprawdę bronił się rękoma i nogami przed zasilaniem gazowym, aż w końcu działa tak jak należy i możemy go oddać klientowi. Tak więc polecam, gdybyście mieli takiego samego Edge'a bądź Fusiona, bo ten silnik był również w Fusionach montowany, to zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej. A teraz Wam pokażę wnętrze. Jak Wam się podoba Edge z profilu? Ponoć bardzo ładny samochód, a ja jakoś wolę Explorera, bardziej mi się podoba. Bardzo dużo ludzi kupuje Edge'a, bo im się po prostu podoba. Mi też on się w miarę podoba, ale tylko ten egzemplarz, ten 2.7 V6, bo te dwulitrowe, mimo że mają 250 koni, to w ogóle nie sprawiają mi przyjemności z jazdy. Tym, który ma raptem 80-90 koni więcej, naprawdę jeździ z przyjemnością. Jak wciskam gaz, to samochód idzie po prostu jak torpeda, tak jak powinien przyspieszać samochód tej klasy. I silnik naprawdę daje radę. Jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, jeżeli chodzi o ten silnik, ma hydrauliczne regulacje luzów zaworowych, przynajmniej według mojej wiedzy, którą udało mi się gdzieś w internecie wyczytać. A że mamy pierwszy raz do czynienia z tym silnikiem, to na razie tylko i wyłącznie z internetu muszę czerpać te informacje. Tak wygląda wnętrze, można powiedzieć black black, trochę black i silver, ale bardzo ładnie to się komponuje i bardzo fajnie się tutaj siedzi, naprawdę całkiem fajnie się tym samochodem jeździ. Odpalamy Charakterystyczny dźwięk dla V6. Standardowa, klasyczna deska rozdzielcza fordowska, jak w większości Fordów w ostatnim czasie. Może teraz w innych też jest trochę więcej, może jest trochę więcej cyfrowych wskaźników, ale tutaj wystarczą boki cyfrowe, środek analogowy, a tu z lewej strony mamy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili mruga, bo właśnie się dogrzał i za chwileczkę przełączy się na gaz. No i przełączył się na gaz, już jesteśmy na gazie i diody przestały mrugać, świecą się ciągłym światłem, pokazując nam jednocześnie stopień napełnienia zbiornika gazowego, czyli jest w tej chwili 4/5, a zbiornik zmieściliśmy w bagażniku w miejscu koła zapasowego. Niezbyt duży jak na ten silnik, bo on, tak jak mówię, potrafi spalić 15. To taki nieduży zbiornik, jaki zamontowaliśmy, czyli 47 litrów brutto, do którego można zatankować około 40 litrów gazu netto, może nie starczyć na 300 km, a jak mocno pociśniemy, to i 250. Tak więc trzeba mieć baczenie i szukać stacji co 250-300 km i na stacji zatankować sobie za pośrednictwem tego oto wlewu za 2,50, a nie za 6,50. Też wolicie za 2,50 czy za 6,50? Ja zdecydowanie wolę za 2,50 i jeżeli Wy też, to zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej, ale najpierw wycena, a jeżeli już macie instalację gazową, zapraszam na przeglądy, naprawy, a jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy film, to koniecznie kciuk w górę, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, żebyście mogli oglądać kolejne realizacje ciekawych samochodów, jak choćby nawet ten Jeep, do którego będziemy montować dwa zbiorniki, a klienci właśnie sobie jadą na wakacje i zostawiają nam samochód, żebyśmy go zagazowali. Do zobaczenia przy kolejnych realizacjach i udanych wakacji.